Coś niesamowitego. pierwszego stycznia, a więc nowy rok oraz Światowy Dzień Pokoju. Witam cytatem dnia. Codzienną pracą Twoją możesz wszystko dobre na tym świecie zepsuć i wszystko złe naprawić. Maria Dąbrowska. Oraz witam się z Wami pierwszą kartą tego nowego, cudownego roku. pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. A więc umiarkowanie. Umiarkowanie to karta, która przychodzi zaraz po śmierci, po takich trudnych doświadczeniach, jakie symbolizowała śmierć. A więc umiarkowanie prosi Ciebie, żebyś zadbała, zadbał teraz o siebie. Bardzo korzystny wpływ będzie miał teraz dla Ciebie kontakt z przyrodą. Chodź więc na spacery, oddychaj głęboko, uspokój rozlatane myśli.